Dzień dobry, witajcie drogie koziorożce. To jest rozkład na sierpień 2022 roku dla Was. A ja jestem Kamila, kto jest pierwszy raz na tym kanale, witam serdecznie, a stałych widzów witam ponownie, <laughs> również serdecznie. Talia, której użyjemy w tym rozkładzie, to jest tarot Encore autorstwa Ciro Marchettiego. Ja zakurzony, stał na półce. No i tak, zrobimy taki ogólny rozkład dla wszystkich osób, które mają mocno obsadzonego strzelca, które szukają tutaj dla siebie, koziorożca, przepraszam, które szukają tutaj dla siebie informacji, przekazów. Czy macie słońce, czy księżyc, czy też ascendent w koziorożcu, mogą tutaj być przekazy dla Was. Polecam, żeby obejrzeć sobie filmy dla ascendentów, dla księżycowego znaku lub tam, gdzie po prostu macie dużo planet, różnych planet osobistych. Ja na przykład mam wszystkie planety osobiste w Strzelcu i Skorpionie, więc to jest to. Dobrze, moi drodzy. Jak wygląda sierpień dla Was? Mail do mnie jest w opisie tego filmu. Jeżeli chcecie umówić się na sesję indywidualną, zapraszam. Sierpień 2022 roku dla koziorożca, dla osób spod znaku koziorożca. Piątka buław. Dużo takiego starania się, zmagania. Tutaj mamy konflikty, konflikty wewnętrzne, konflikty z innymi, konieczność jakby wyperswadowania może komuś czegoś albo wytłumaczenia, o co mi chodzi. Możecie mierzyć się z jakimś niezrozumieniem albo z dużą konkurencją, bo to też jest karta konkurencji. Sportów, stawania w szranki, takiego środowiska, w którym trzeba rozpychać się łokciami. A wy? As mieczy. No, pokazujecie się jako ci decyzyjni, te osoby, które rozumieją, które mają oczy dookoła głowy, wiedzą wszystko, wiedzą, jak coś działa. Tu jest natchnienie, tu jest jakiś nowy pomysł, wyzwanie, żeby wprowadzić go w życie. Tu może być też jakaś trudna prawda, różne punkty widzenia osób zainteresowanych. Zobaczymy, co jest w głowie tego czytania. Rydwan. Niektórzy myślą o wyjeździe, o wyprowadzce, o byciu bardziej mobilnym, albo chcecie gdzieś wyjechać, albo chcecie się przeprowadzić. I możliwe, że inni partnerzy na przykład Czy osoby w pracy chcą Was mocno zatrzymać, nie chcą Was puścić. Tutaj też jest postać spod znaku raka, więc z tą raczą istotą możecie troszkę tutaj się może trochę spinać, trochę dyskutować. Generalnie chcecie ruszyć do przodu i chcecie tutaj jakiegoś nowego początku i możecie być trochę zdenerwowani, myślę, tym i sfrustrowani, że na przykład inni nie są tak ambitni jak wy, że inni też nie chcą tak bardzo rozpocząć czegoś nowego w swoim życiu. Albo spowalniają ten proces. Możecie mieć takie wrażenie, że gdyby nie ci inni, to ja bym osiągnął dużo więcej. Źródło. Źródło to jest jakaś wielka koncepcja, jakiś pomysł i macie cel, macie wizję i macie pewne przekonania. I pytanie, czy one mogą być wprowadzone w życie. Mam wrażenie, że możecie mieć takie wrażenie, <laughs> że to przez innych nie można czegoś rozpocząć. Ja nie wiem, czy to jest prawda, zobaczymy, jak to wygląda, że nie mogę wyjechać, bo ktoś, nie mogę czegoś zrobić, bo ktoś, ale to tak jakbyście wy decydowali, że ze względu na kogoś zostajecie, a jednak ten konflikt jest, nie do końca wam się to podoba. Co odchodzi do przeszłości? 4 denary. Mam wrażenie, że jest to... No pierwsze, co pomyślałam, że to jest bezpieczeństwo finansowe, że możecie czuć się mniej bezpiecznie finansowo, albo jakaś praca może dawać wam niewystarczającą ilość pieniędzy i dlatego chcielibyście ją zmienić. Macie większe ambicje, a tutaj czujecie się ograniczeni. To odchodzi do przeszłości, więc poczucie ograniczenia może odchodzić do przeszłości. Zobaczymy, co nowego przychodzi. 3 kielichy. Nowe znajomości, spotkania z innymi, zabawa, więcej luzu, pewne też zamknięcie się w swoim świecie, unikanie może kontaktów, bycie na jakimś takim aucie tego życia społecznego odchodzi do przeszłości. 3 kielichy mówią o tym, że przychodzi czas jednak prosperity, wydaje mi się, jednak jakiejś takiej zabawy, radości. Zaraz zobaczę, o co chodzi z tą stabilnością finansową, o której myślałam. 7 denarów. Nie ma tutaj jakichś bardzo dużych zmian. Może być tak, że czujecie się hamowani przez kogoś, że ktoś mówi nie wydawaj tyle. Ktoś jakby torpeduje wasze inwestycje, nie wspiera was, a wy wiecie, jak ulokować pieniądze, wiecie, co z nimi zrobić i wiecie, jak się z nimi obchodzić. To ten ktoś nie umie się obchodzić z pieniędzmi. A mam wrażenie, że może was trochę stopować, ograniczać, ale to odchodzi do przeszłości, bo trójka kielichów mówi, że wy żyjecie tak, jak chcecie. No nie obędzie się bez konfliktów, nie obędzie się bez takiego poczucia, że inni was w tym nie wspierają, że trzeba to sobie wywalczyć. No ale czasami tak bywa, prawda?
Wyzwanie największe. 6 kielichów. Przeszłość, trzymanie się sprawdzonych, starych sposobów działania, lojalność, taka trochę głupia lojalność, nostalgia, trzymanie się przeszłości, to jest wyzwanie. Przy szóstce kielichów również dzieci bądź rodzeństwo może być, rodzina pochodzenia może być jakimś wyzwaniem. Odpowiedź na to 10 denarów. Tu dalej mamy rodzinę, dalej mamy jakieś takie familijne układy. Mam poczucie, że moglibyście mieć wrażenie, że to inni, nie wiem, czy rodzina, czy... Wydaje mi się, że rodzina, ale rodzina myślę bardziej pochodzenia, nie wiem, czy rodzice, czy rodzeństwo. Trochę was trzyma, nie pozwala wam pójść dalej. A dziesiątka denarów mówi, ty możesz robić co chcesz, to twój jest wybór. Nie jesteś zobligowany do niczego tak naprawdę. To sam, sama zdecyduj, co wolisz. Bo mogą być tutaj nieporozumienia w rodzinie, różne podejścia do tematów. Bardzo, bardzo różne, bardzo inne. Te karty też pokazują, że nowi ludzie do waszego życia przychodzą, nowe znajomości. Te stare znajomości trzeba by było gdzieś odprawić, pozostawić w przeszłości. Wydaje mi się, że możecie utrzymywać metaforycznie i dosłownie, utrzymywać coś starego, co pochłania bardzo dużo pieniędzy, co pochłania bardzo dużo energii. To mogą być stare znajomości, to mogą być jakieś stare przyzwyczajenia, które hamują wasz rozwój, to mogą być stare narzędzia, które, nie wiem, są bardzo energochłonne, które spalają dużo, tak jak samochód spala dużo. Gdzieś te karty mówią, nie bój się zostawić tego, co znane, tego, co stare, bo to na te obecne czasy pochłania bardzo dużo kosztów. Myśl tak ekonomicznie. <laughs> Myślę, że dla koziorożca to nie jest problem, ale myśl ekonomicznie, na te czasy nie potrzeba ci takiego, nie potrzeba ci nic, co będzie bardzo cię jakby spowalniało, co będzie ci dodawało trosk czy smutków, co będzie pochłaniało bardzo dużo pieniędzy. Pozbądź się tego wszystkiego. Są jakieś nowsze, inne opcje, bardziej budżetowe. To mniej więcej tak jakby, wiecie, wymienić żarówki na energooszczędne. Tak jakby zobaczyć, załatać jakieś dziury. A te dziury są z przeszłości, one biorą się z nostalgii, z tego, że przyzwyczaiłem się i teraz trudno jest mi to zmienić.
Wasza największa siła to głupiec, nowe sposoby, nowa droga. Głupiec to jest świeży start, czysta karta, to jest chęć zabawy, próbowanie nowych rzeczy i takie zrobienie czegoś po swojemu, mam wrażenie. Jest tutaj bardzo dużo wiary w to, że mi się uda, że mi się powiedzie. Dużo chęci. Może być naiwność, ale ta wasza chęć do próbowania nowości jest ok. Tutaj walczą dwie siły ze sobą. Ja mam wrażenie, że to jest wasze. Chcę czegoś nowego, chcę nowości. I macie przy sobie albo osobę, albo nie wiem, rodzinę, albo miejsce pracy. To jest bardzo przyzwyczajone do starych rozwiązań. Po co to zmieniać, jak działa. A tutaj wy chcecie czegoś nowego. Wy chcecie czegoś świeżego. W co to kierować i jak wykorzystać? Kolejna piątka. No tak jak mówiłam, nie obędzie się bez walki o to. Trzeba będzie to sobie wywalczyć. Trzeba będzie o to się pokłócić, trzeba będzie może jakieś znajomości zerwać, może z czegoś zrezygnować, może jakieś koszta tego ponieść. One są nieuniknione, te koszta przy piątce mieczy. Czasami płacimy takie koszty, że inni nas nie rozumieją, że tracimy dotychczasowe grono znajomych, bo się zmieniliśmy, no nie, już nie pasujemy do siebie, bo trzeba powiedzieć jakieś rzeczy prosto w oczy. No tutaj zawsze jest coś za coś, ale to chyba jest tego warte. Co jest nieuniknione? Moc. Dużo od Was to będzie wymagało wysiłku, odwagi, konsekwencji, takiej sumienności. To jest też jakaś postać spod znaku lwa. Macie tutaj już bliźnięta, macie raka, macie lwa. Takie postacie się tutaj pokazują. Więc może tutaj nieuniknione są jakieś kontakty z lwem albo jakąś postacią ognistą, ale nieuniknione jest odnalezienie samodyscypliny w sobie, wytrwałości i takiego dopięcia czegoś, tak jakby osiągnięcia tej mety. Bardzo piękna jest w ogóle ta karta, bardzo mi się podoba. Ta kobieta jest taka zmysłowa, taka sensualna jest, taka ludzka w tym wszystkim, taka namacalna. I te ludzkie wasze potrzeby myślę, że też dochodzą do głosu. Coś takiego bardzo organicznego tu czuję. Takie, że to nie mogę się tego wyprzeć. Kurde, taki jestem. Nie mogę z tego zrezygnować. I mam też wrażenie jakiegoś takiego powrotu do ciała, do zmysłowości, bo jest tutaj sporo zabawy, sporo przyjemności, sporo pewnie też intymności w relacjach. Jest tu zakochanie, jest chęć spróbowania czegoś nowego. Taka energia odważna, I zmysłowa. I taka skoncentrowana, to jest jak koncentrat. <laughs> Nie jakiś tam przecier. <laughs> To koncentrat jest. To jest sama esencja. Co Was może zaskoczyć w sposób pozytywny? Siódemka kielichów. Wiele możliwości, wiele dróg, wiele opcji. Wydaje mi się, że to było już, nie wiem, czy u Skorpiona, czy u Strzelca, taka karta chyba na tej pozycji. I podawałam tam taki przykład, że możesz być na przykład w związku z kimś, kto ciągle cię krytykuje, kto nie jest tobą zainteresowany, o kogo uwagę trzeba zabiegać. Ciągle dla tej osoby jest coś nie tak. A później wychodzisz na przykład z takiej relacji i okazuje się, że inni wcale tak nie uważają, że panie, panowie ustawiają się w kolejce, że podobasz się, ktoś ci straszy, ty jak się rozstaniemy, to zostaniesz sama i nikogo sobie nie znajdziesz. A tu ząg, ktoś tak mówi tylko dlatego, że jest chamem, nie jest to żadna prawda, niepotrzebnie uwierzyliście tej osobie. Czyli rozpościerają się przed wami możliwości, przed którymi, których nie dopuszczaliście do siebie, nie wiedzieliście, że to się wydarzy, nie przypuszczaliście. Te karty pokazują, że faktycznie są jakieś nowe znajomości, nowe opcje, nie wiadomo, co z tego się wykreuje, ale jest dużo rozmów, dużo nowych relacji. Co robić? Rycerz buław mówi o tym, żeby zasilać ten ogień, żeby być odważnym, by próbować, by romansować, by się nie przywiązywać za bardzo, by próbować różnych rzeczy i próbować też nowych opcji. Tutaj nie ma za dużo nostalgii, przywiązania lub jakiejś takiej wierności. Ja nie mówię o tym, żebyście byli jacyś niewierni, no nie? Swoim partnerom, mężom, żonom. Nie, chodzi mi o to, że wy macie jakieś nowe pomysły w głowie i ta wierność przeszłości to jest jakieś takie... Zatrzymuje was po prostu. Spróbujcie nowych rzeczy, nie bójcie się. Może was strach stopować przed tym, żeby pójść w nowe. Nie bójcie się. Bardzo zasilająco będą działać postaci z trygonu ognistego na was. Lew, baran i strzelec. Czego nie robić? Król buław. Król buław jest często taki dyktatorski i często jest zbyt pewny siebie, niepotrzebnie. To uważajcie na pychę, uważajcie też na to, żeby kogoś zbyt poważnie nie potraktować. Żeby nie uwierzyć jakimś chamom <laughs> w głupoty, które gadają. Tylko naprawdę ze wszystkim z takim dużym dystansem podchodzić. Bo to są karty, które mówią o tym, że to takie niepoważne jest. Głupiec, rycerz buław, trójka kielichów, siódemka kielichów.
Czyli nie przywiązuj się do tego, nie wierz nikomu na słowo, nie traktuj czegoś tak poważnie. Olej coś, siebie tak poważnie nie traktuj, nikt ciebie poważnie tak nie traktuje, tylko ty, sam siebie. I nie jest to żadna obelga. Taka jest prawda. My jesteśmy tak skoncentrowani na sobie, my wiemy o sobie wszystko. Wszystko dobre i złe, co zrobiliśmy, każdy mankament zauważyliśmy, inni nas zupełnie inaczej postrzegają. To, jak my widzimy siebie, wcale nie znaczy, że inni widzą nas w ten sam sposób. Także nie traktujcie siebie aż tak poważnie, traktujcie się z humorem i to wszystko, co robicie, wtedy łatwiej będzie próbować też tych nowych rzeczy. Jaka jest rada? Koło fortuny. Wskakujcie na to koło fortuny, korzystajcie z okazji, które przychodzą. Szczęście Wam sprzyja i okoliczności Wam sprzyjają, żebyście coś zmienili w swoim życiu na lepsze. Macie dwie karty wyjazdów, więc jeżeli macie taką opcję, to jedźcie. Decydujcie się na wyjazdy, czy to zagraniczne, czy krajowe, jak wolicie, jak możecie. Czy to będzie dłuższa, czy bliższa odległość, czy to będą po prostu wypady za miasto w weekendy. Ale skorzystajcie z tego sierpnia, żeby dobrze się bawić, żeby jeździć, żeby odwiedzać nowe miejsca. To też jest karta mówiąca o poznawaniu ludzi przez internet, w podróżach będziecie poznawać te osoby. O tym, żeby też nie przywiązywać się, żeby korzystać z okazji, jeżeli jest, a jeśli się kończy, to nie mieć o to żalu i pretensji, tylko płynąć na fali tego wszystkiego. Pamiętajcie, że szczęście sprzyja odważnym, więc i wy bądźcie odważni i odważnie wchodźcie w te nowe historie. No i podsumowanie, wynik, z czym przechodzicie do kolejnego miesiąca. Myślałam, że już nie będzie tej karty, ale jest. Jest u wszystkich znaków. Naprawdę u wszystkich znaków pojawia się wieża w sierpniu. Wychodzicie z sierpnia, rozwalając coś, co nie działa, rozwalając struktury, które do tej pory już nie powinny w ogóle mieć miejsca, nie powinny istnieć. Wieża to jest energia marsowa, jest tutaj sporo działania. Wieża mówi o tym, że to jest palec Boży, że tak miało być, musiało się to rozwalić. Zaraz zobaczę jeszcze, co rozwalacie takiego. Cztery buławy, sojusze. Sojusze, związki, znajomości, układy rodzinne, patologie rodzinne, <laughs> różnego rodzaju jakieś takie powiązania, toksyczne znajomości, takie układy, w których się wsiąka, w których się zastyga, rozwalacie dom. <laughs> Na przykład możecie remontować dom, możecie zmieniać dom, możecie wykraczać poza te ramy tej takiej wygody, bo cztery buławy to często jest też wygoda. Tutaj jest bardzo fajnie, przyjemnie, spokojnie, no ale wiecie, to jest tak, że oni tutaj stoją, mają te buławy. Kiedyś tutaj musi być ta czwórka, przepraszam, ta dziesiątka kielichów. Kiedyś tutaj musi stać dom. Więc wychodzimy z tego, co było takim przedszkolem. To było przedszkole, to było fajnie i fajnie, że tak się popróbowałeś, ale teraz wskocz na wyższy poziom. Zobacz, ile jest możliwości. Zobacz, ile jest opcji. Sięgaj wysoko. To mniej więcej tak te karty mówią. Rozwalaj to, co jest takie wygodne, co jest takie znane, takie wypierdziane papcie, no nie? Tylko idź w coś nowego i zrób to z hukiem. Niech to będzie imponujące, ekscytujące dla ciebie, dla innych. Co mamy na spodzie? 6 denarów, świat, piękny, pięknie, kochani. Przychodzi okazja, o którą prosiliście, na którą czekaliście, której nie mogliście się doczekać. Jeśli o coś się modliliście, o jakąś zmianę, czekaliście na to, to ona przychodzi w tym czasie. Tylko słuchajcie, nie przegapcie jej. Nie przegapcie jej, odpowiedzcie na nią. Macie szansę, żeby wyzwolić się z jakiegoś układu, żeby zamknąć jakiś etap swojego życia, żeby coś zmienić, żeby wyrównać te szalki, żeby wyjść z jakichś układów nieaktualnych, destrukcyjnych, takich nieuczciwych, żeby się po prostu z tego wycofać. Pod spodem jeszcze jest karta strzelca i as buław. Zwróćcie uwagę na osoby z trygonu ognistego, co one wam mówią, co one wam podpowiadają. Baran, lew i strzelec. Jakie one mają opinie na ten temat. Posłuchajcie, bo podejście, jeszcze baran w ogóle wyskoczył, cesarz, bo podejście tych osób pokaże wam jakąś inną perspektywę, do której w tym momencie może nie macie dostępu. Trzymajcie się, moi drodzy, pozdrawiam was bardzo serdecznie, dziękuję za to spotkanie, mam nadzieję, że ono było pomocne. Do usłyszenia w kolejnych filmach, do zobaczenia na sesjach prywatnych. Pa, pa.